Cześć! Przedstawiamy Wam nową odsłonę strony gamemusic.pl. Pozwólcie, że zaprezentujemy Wam nowe funkcjonalności serwisu. Na stronie głównej zauważycie trzy duże okręgi: Słuchaj, Popularne, Czytaj. Każda z tych kategorii posiada własne podkategorie, o których powiemy nieco więcej za chwilę. Projektując nową stronę, zależało nam, aby nasi czytelnicy mogli w swobodny i prosty sposób poruszać się między kategoriami i przechodzić do dalszej zawartości portalu. Tak zrodził się pomysł sortowania kategorii na stronie wedle własnego uznania. To Wy decydujecie, co chcecie przeczytać na stronie. Wróćmy na chwilę do tajemniczych okręgów na górze. Po kliknięciu na jeden z nich, na przykład Słuchaj, strona zasugeruje nam, abyśmy pofiltrowali podkategorie. Strona główna zamienia się więc w działy z zawartością multimedialną, czyli playlista, podcast, soundtrack i wasza twórczość. Następnie, wybierając kategorię Popularne, znajdziecie w niej najczęściej przeglądaną przez czytelników zawartość serwisu, jak choćby aktualności, playlisty, recenzje oraz wywiady. Ostatnią kategorią jest Czytaj. Jej zawartość została poświęcona tym czytelnikom, którzy chcieliby spędzić nieco więcej czasu na naszej stronie. Wówczas mają do wyboru takie podkategorie jak artykuł, recenzja, wydarzenie czy wywiad. Jedną z największych innowacji w nowej wersji portalu jest przycisk w lewym górnym rogu, pozwalający na słuchanie naszego radia RMF Game Music, w którym usłyszycie nie tylko popularne tematy z gier wideo, ale i odkryjecie nowe, wcześniej nieznane Wam albumy. Nasze działania możecie także śledzić na portalach społecznościowych, do których adresy znajdziecie w prawym górnym rogu. Stronę gamemusic.pl z łatwością można przeglądać na komputerach, tabletach i smartfonach. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do śledzenia naszej działalności oraz aktywnego jej komentowania.